Cześć wszystkim. Maciej na nadawaniu. Dzisiaj będę chodził na takim, nie wiem, ściernisko łące, bo widzę, że kikuty po jakimś zbożu są, ale też rośnie koniczyna. Przeszedłem już od tamtego, nie będziecie tego widzieć. No przeszedłem jakieś dwieście metrów i pokazał się pierwszy sygnał. Ładnie zaczynam monetką. Co prawda P R L-ek to jest i strasznie zajechany. Zapewne to będzie dwa złote P R L-ek w zielonej patynce i oklejone. Daty, daty niestety nie doświadczymy. Nie jestem w stanie nawet tego doczyścić. Ale pewnie będzie tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok, bo jest napis Polska Rzeczpospolita. Czyli na pewno tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Dobra, lecę dalej. Tam jest ta łączka, co na wcześniejszym filmie, co wyskakiwały te fajne rzeczy, a ja dzisiaj sobie pochodzę tutaj. Zobaczymy, co tu będzie wyskakiwać. Dobra, do usłyszenia. Dobra, mamy kolejny sygnał. Jestem ciekaw, co tu będzie. A już widzę, co to będzie. To będzie napa. Napa od plandeki. Tam wcześniej też było przy tej dwuzłotówce taki niebieski jakiś e, prezent. I zapewne tutaj gdzieś te części będą się walać. A widzę, że tutaj jakieś takie małe, małe śmietnisko jest. Dobra, idę dalej. Dobra, drugi pieniążek. Tym razem jeden fenol nazistowski.
Cynk, jakość, masakra. Widzicie, to jest kolejny fenolek, w którym <laughs> widzę, jakby jedynka z awersu była przebita na rewers. Po prostu monetki tak mają, jak one są zżarte, to tak, tak to wygląda. No, totalny złomiks. Lecimy dalej. Dwa, trzy kroki od Adolfa. Wyskoczył guziczek z uchem napisu Nil. Chyba nie doświadczymy, ale patrzcie, <laughs> nie ma przodu. To jest ten guziczek taki, który się składa z dwóch części. Mówiłem, że ucho i tył, i na to zagniatany soczewkowo e, przód guzika. To już jest raczej jakiś bardziej współczesny, może przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku wymysł. Już zaczynali ludzie kombinować na łatwiznę, trzepać ilość. Spacerujemy dalej. No, mamy chyba coś fajnego, coś starego. Tak mi pękła gruda. Pewno to będzie będzie boratyna. A myślałem, że to będzie jeden fenol pruski. A tu mamy boratyneczkę. Jakby inaczej, na łące też wyskakiwały, ale ta boratynka, nic z niej nie odczytamy. Szeląg Jana Kazimierza, datowany na siedemnasty wiek. <laughs> Kolejna boratyna na kolejnym filmie. Adi, będziesz mógł mnie nazywać znowu boratynowym królem. Pozdro, Adrianku. Trzymajcie się cieplutko razem z Ulą. Dobra, lecę dalej, bo tutaj nie ma co pokazywać. Fajnie, że fancior wypadł, ale w ładnym stanie proszę. Powiem wam, że nie chodzę nawet pół godziny jeszcze. Sprawdziłem zegarek i wyskoczyły ile? Trzy czy cztery fanty. Super jest. Lecę dalej. Dobra, wyskoczyła boratynka, to przyszpanujemy na żywca.
Co prawda trochę się łamie sygnał, ale zobaczymy. Weźmy od razu podwójną, żeby na pewno będzie kapsel aluminiowy, który bije po bokach, jak już tak nie trafiłem za pierwszym razem. Dziura wyczyszczona. Patrzymy pipczokiem. Co mamy? A widzicie, mamy gównatus. Gównatus mamy. Sprawdzimy jeszcze. Dobra, nic nie ma. Pierwsze i ostatnie kopanko dzisiaj w tym stylu. Bo to dużo czasu zabiera. A, a fanty tak wam pokazuję przecież. Widzicie co, co wyskakuje. Lecę dalej. Dobra, w końcu po ciężkich bojach pokazał się krążek, ale jest totalny zajazd. Moneta cynkowa. dziesięć fenoli i mamy do wyboru albo dziesięć fenoli Cesarstwa tysiąc dziewięćset osiemnaście, albo dziesięć fenoli Adolfowych po trzydziestym dziewiątym roku. Moneta cynkowa. Totalny zajazd i zniszczą. Nic, nic z niej nie widać. A nie. Dobra. Będziemy mieć, to będzie dziesięć fenoli Adolfowych. W tym miejscu pokazała się swasta. Dobra. Lecimy dalej. Koniec zagadki. Zagadka rozwiązana. Tam, gdzie jest ta łąka za tymi roladami, to tam chodziłem na tym, na tym ściernisku. Odechciało mi się już łazić po tych kieretynach. Cewka się tylko wzbudzała i nic nie było. Teraz jestem na takim polu. Pierwszy sygnał. Fenol Adolfowy. Kapę widać, swasta na godzinie szóstej.
Co to będzie? Jedyneczka. No i jedyneczka. Dzisiaj będzie wyjście perelowo-adolfowe, coś mi się wydaje. Ale teren jest ładny. To pewno inne fanty też będą wyskakiwać. Dobra, idę jeszcze trochę pochodzić, bo trochę czasu zmarudziłem, żeby tutaj przyjść. Do usłyszenia. Ha, w końcu udało mi się trafić coś fajnego. Patrzcie. Prusaczek, trzy fenole, tysiąc osiemset czterdziesty szósty rok, mennica A, Berlin. To będzie sto dwudziesta część talara. Z drugiej strony też super, super stan. Elegancko, ale najlepsze jest to, że jeszcze tutaj w dziurze jest sygnalik. To jest najlepsze. Słyszycie? A, blacha. Czyli nie żaden, nie żaden depozycik. Dobra, ale nic. Prusaczek elegancki. Ostatnio mam farta do trójek. Super. No to lecę dalej. A już chciałem kończyć. Powiem wam, że kopnąłem sygnał. Mówię, kurde, szrot, <laughs> jakiś zagięta blacha, nie? Ale patrzcie to. Będziemy mieć jakieś super sreberko. Tylko że kurde, z moim pechem sreberko jest zagięte. Ciekawe, co to za fancior fajny. Ale no, coś fajnego. Rex. Ale nie, no dlaczego? <laughs> Nic, wiecie co? Wezmę je, oczyszczę i zobaczymy, co to mogło być fajnego. No, ale monetka niestety, niestety, no zagięta, no co, niestety. Dobra, dajcie mi chwilę, wezmę, wyczyszczę i zobaczymy, co to w ogóle jest.
Dobra, tak wstępnie udało mi się trochę oczyścić. To będzie tak. Fridericus Borusorium Rex, czyli zapewne to będzie też monetka z okresu tych Prus południowych. I to jest dwunasta, dwunasta część talara, ale monety w ogóle nie ma co. Mennica, nie wiem, czy to jest mennica B, czy to jest mennica E. Chyba raczej E. I daty niestety też nie doświadczymy. No, to jest to, co mówiłem ostatnio. Trafić fajnego fanta, ale fanta, który jest zniszczony. No nie fajnie, ale bardzo się cieszę. Sreberko. Super. I to jeszcze dosyć stare. osiemnastowieczne. Elegancko. Poletko super. Znowu mnie natchnęło, żeby tutaj przyjść, zmienić tamtą miejscówkę. Dobra, idę jeszcze trochę potuptać. I dzisiaj sobie już dam na wstrzymanie. Dzisiaj już mam w czterech literach wymieszane. A pogoda się teraz trochę zmieniła. Słoneczko tutaj wyszło. Jest jakaś dziura między chmurami. Trochę cieplej jest, ale wiaterek, ale wiaterek wieje. Dobra, idę jeszcze trochę pochodzić. Ale pole dzisiaj jest łaskawe dla mnie. Teraz wyskoczyła boratyneczka. tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty rok. Ja widzę. Nie wiem jak wy. Widzicie, szesnaście i sześćdziesiąt cztery od dziesiątej do godziny jedenastej. Będzie to boratynka koronna Sząk Jana Kazimierza. Z przodu. Nie wiem, czy tak nie lepiej. Podobizna króla, można powiedzieć, jest widoczna. Super poletko. Dobra, ale będę na dzisiaj kończył. Już mam dzisiaj dosyć chodzenia. Dzisiaj patrzcie, jedenaście, jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt kroków, a muszę jeszcze wlecieć do firmy. Dzięki wszystkim za subiki, za komentowanie, za fajne konwersacje, za to, że oglądacie. Super. Do następnego filmu. Pa!